Linia! Czy to jest właśnie to, co mamy widzieć w lusterkach? Mam wrażenie, że bardzo często kursantom tak się wydaje, no bo trzeba zrobić ten łuk na egzaminie, więc najlepiej, żebyśmy doskonale widzieli linię. Ale jest to bardzo zgubne założenie. Co mamy widzieć w lusterkach i jak je ustawić? Zapraszam na ten pewnie minutowy albo dwufilm, ale to w środku. Ustawienie lusterek. Ja mam taki archaiczny samochód, gdzie mamy takie dwa dzyndzle, żeby ustawić lusterka. W większości samochodów jest to już elektrycznie takim joystickiem. Dobra, ale sposób ustawienia to jest jedno, ale najważniejsze, co musimy w tych lusterkach widzieć. Więc ja kiedyś usłyszałem taką fajną zasadę i jej się trzymam i ona pomaga. To jest to, żeby w tym miejscu lusterka, elektryka, żeby dokładnie tutaj, w tym miejscu lusterka, żebyśmy widzieli naszą tylną klamkę. I tutaj delikatnie widzieli samochód. A w całej części lusterka chcemy widzieć drogę, która jest za nami. Jeżeli my ustawimy sobie lusterko tak, że będziemy mieli klamkę tylną, w sensie to jest taka reguła, wiadomo mniej więcej, bo różnie są te klamki, ale zauważyłem, że ona się najbardziej spisuje. I jeżeli ja ustawię lusterko tak, że będę widzieć doskonale tylne koło i jakby wszystkie linie z tyłu, to fajnie. Gorzej tylko jak wjadę na ulicę i będę chciał zmienić pas i się okazuje, że ja widzę samochody, które są metr za mną, a nie na przykład tych metrów 100 czy 50. I tak samo prawe lusterko dokładnie tak samo. Czyli ustawiam je sobie w taki sposób, żebym ja mniej więcej na tym środku widział tą tylną klamkę, ale chodzi głównie o to, żebym ja widział to, co jest po prostu za mną. Oczywiście pamiętajcie, że najpierw trzeba ustawić fotel, a nie lusterka. Dobra, poradnik bardzo krótki, ale myślę, że potrzebny, także jeżeli Wam się spodobał, to napiszcie w komentarzach, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie i po prostu twórzmy razem ten kanał, żebym ja wiedział, czy w ogóle chcecie takie krótkie poradniki. Cześć!